Musieliby ponad metr. Nie zejdzie.
No nie wiem, bo to na, czas na niekorzyść, bo to godziny akcji ratunkowej lecą.
Tak, tak?
No tak mi się wydaje.
No to kurwa czekaj.
No czuję, że wieje. Może się cofniesz po kapotę. Zmieścimy się? Czekaj, to ja sobie tu usiądę przynajmniej.
Siadaj, siadaj, śmiało.
Oj, znowu piętnaście minut czekania.
Piotr, zgłoś.
Zgłaszam, zgłaszam.
Tutaj jest przyjemnie. Wiaterek taki jest orzeźwiający, elegancko.
No zdaję sobie, zdaję sprawę.
A tam na dole pewnie, kurczę, gorąc i komary.
Nie no, w cieniu jest całkiem sympatycznie.
Powiedz, że w plecaku ma piwo.
No jak już jesteś na takiej majówce, to w plecaku masz browar.
Gdybym nie kierował, to bym miał.
O kurczę, tutaj to by się dziabnęło, ale lepiej nie, lepiej nie. Yy, przynajmniej na tym, na wysokości.
No to co, ostatnie piętro wam zostało, tak?
Nie, dwa.
Nie, nie, jeszcze jeden jest i dopiero chyba nad nim jest szczyt.
Okej, to Łukasz będzie wchodził, niech on spróbuje rozebrać, zobaczyć, jak się rozbiera tą obudowę przeszkodową.
Kurwa mać, powiedz, że Łukasz ledwo żyje.
To tam może krawędzi tam jest trzyma.
Człowieku, on ledwo żyje.
A narzędzia zostały w plecaku.
Zdaję sobie sprawę, dlatego się tam dzisiaj nie pchałem też.
Cwaniak.
Bo on tu jest już razem ze mną na tym, na tym pomoście. Siedzi. Słuchaj, jakieś, ja tutaj te płaskoszczypce mam. I jakieś tam wkrętach czy coś w takim szybkim tym.
Powiedz mu, że ta oprawa pracuje.
Aha, no tak. Słuchaj Piotra, ta oprawa poza tym jest pod napięciem, bo tam jakaś żarówka się w niej świeci i gaśnie i się zapala.
No ja wiem, bo oni nie zmysłowego nie dali tego po prostu, wiesz. Na, na krótko podłączyli.
Swoją drogą, słuchaj, to chyba ktoś niedawno coś tutaj grzebał, bo ten kabel energetyczny, który leci do góry, jest taśmą przylepiony, zieloną i ona wygląda na całkiem nową.
dwa tysiące siedemnasty rok.
Wiesz co, to było jakieś dwa miesiące temu, trzy miesiące temu robione. Nawet powiem ci dokładnie, które.
Powiedz mu, że kabel jest z dwa tysiące siedemnastego roku.
No to by się zgadzało, bo kabel ma na sobie napis dwa tysiące siedemnasty rok.
dziesiątego lutego.
No to aż tak to nie ma. Jak dziesiątego lutego? Co on ma takie? Co?
Jacenty napierdala. Dobra, spróbujemy K B. Nie. Nie wjadę na K B.
Przykro mi, że się film będzie wydłużał, ale trudno.
S Q pięć G N, S Q pięć Z G.
No wchodzi czy nie wchodzi?
Ten pomościk to zrobili tak od niechcenia, kurwa.
Taki, taki maluteńki, nie?
No. A ta górna barierka to jest... Chyba ona nie była w ogóle tu przewidziana, kurwa.
Myślisz? Bo to jest takie jakby kurwa nawet nie zdospawana, tylko wygięli <clears throat> nagwintowany pręt.
Ta.
Kątownik też przecięty, żeby wygiąć. A to to nie wiem z czego to jest, zobacz.
Z konserw, kurwa, jakiś.
Ty, to jak karnisz wygląda. Ja pitole.
<laughs> Zapierdolili, proszę ciebie, z magazynu karty.
Kurwa karnisz. Ja nie mogę. Na zdjęcie zrobię, no. <clears throat> No Mariusz wchodzi czy nie?
Barbara, gdzie ty jesteś?
No kurde, próbujemy się do ciebie dołączyć, a ty kurde nie odbierasz od nas tej korespondencji. Słuchaj, do góry, do góry, na co czekacie?
Mądrala.
No nie odbieram, bo jestem na innym kanale. Byłem, wiesz, na warszawskim. Chciałem się z Warszawą połączyć, kurczę, ze stolicą.
Na tej wysokości są inne pasma.
No jak tam K B się łączyłeś normalnie z K B?
Nie, nie, do, na klubowy przemiennik nie wlatam w ogóle. Natomiast na W B bez najmniejszego problemu.
A spróbuj W A, tak z ciekawości W A czy wejdzie.
Piotr, W A nie leży yy, przecież przemiennik.
No to właśnie dlatego nie zauważyłem.
A się rozłożył.
Kurwa, nieźle. On już chyba z półtora miesiąca jest wyłączony.
No to nie dałem ciała. Dobra, wchodzisz do góry.
Kurwa, ale się rozłożył.
No, dobrze, dobrze.
Leży, kurwa.
A Łukasz niech tam zdjęcia H D robi dobre.
Robię, robię, no.
Kurwa, leży.
No leży, no mówię ci, że leży.
Kurwa, nie spać tam.
Dobra, wchodzę wyżej.
Ojejku. Ale człowiek jest głupi.